Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem PolGranie kropka p l, a to jest odcinek z Minecrafta. Tak, nowa seria pod tytułem Minecraft Nie Taki Głupi. Gdzie w tej serii będziemy zajmować się różnymi e, rzeczami, co w Minecraft e, jest w nim pożyteczne. Na dzisiejszy ogień e, idzie architektura, tak. E, w tej architekturze zajmiemy się ważną jedną rzeczą. Zauważyłem, dostrzegłem w tej grze, że jest bardzo przydatna jako program do wizualizacji wnętrz domów i innych tych spraw. A więc w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam budowlę domu. Spokojnie, spokojnie, nie musicie się martwić. Nie zanudzicie się na śmierć, bo zrobię timelapsa. Czyli ogólnie budowa będzie szybka. A więc dobra, bez gadania będzie trzeba rozpocząć budowę. Ja się z wami na razie żegnam. Widzimy się w trakcie budowania i na etapie końcowym. Na razie. Więc chciałbym wam zaprezentować e, działanie, zastosowanie tego. Załóżmy, że jeden klocek Minecrafta, e, raczej klocek, no możemy klockiem go nazwać sześcianem, jak wolicie. No, tylko nie kwadratem. E, właśnie ma jeden klocek, właśnie przedstawia w rzeczywistości jeden metr kwadratowy. Więc pomyślałem, że możemy zrobić takie ciekawą rzecz, żeby udowodnić ludziom, że nie tylko w Minecrafcie buduje się bezmyślnie.
Okej, ja domek już zbudowałem, mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Jeżeli chcecie być na bieżąco mój materiał, subskrybujcie, e, lajkujcie i to wszystko. I komentarze dawajcie pod spodem. Ja się z wami żegnam, ja byłem PolGranie kropka P L i do następnego odcinka ze serii e, Minecraft nie taki głupi. Trzymajcie się, no i do zobaczenia.